Władaj nam Chryste. Nazywam się Jan Moniak. Są tu piosenki, pieśni, treści religijne, polityczne, kulturowo-cywilizacyjne, a nawet coś o modzie, kuchni, budowie domu i wystroju wnętrza. Na swoim kanale oraz w pisanej wciąż książce Katologi(k)a prezentuję od kilkunastu lat koncepcję mistycznego stylu życia, która stanowi lekarstwo na cztery choroby Zachodu. Polega ona na powrocie do rzeczywistości, do wspólnot lokalnych, względnej samowystarczalności i na kilku innych sprawach, o których mogą się Państwo dowiedzieć, wertując archiwum tego kanału, subskrybując, zostawiając łapki w górę i czekając na następne audiobooki, piosenki, spotkania i innego rodzaju materiały, które, jak Pan Bóg da, będą się tutaj pojawiały. Najistotniejsze jest jednak nie to, by oglądać, ale by to wcielać w życie. Wcielać w codzienność, zaczynając od małych celów, od naszych małych domków, mieszkań, wspólnot lokalnych, samowystarczalnych i opierających się na systemie znaków, który w związku z potrzebami ludzkiej natury, tak a nie inaczej stworzonej przez Pana Boga, wymaga takich, a nie innych konkretnych form i uporządkowań. Po wielu rozmowach już od kilkunastu lat doskonale zdaję sobie sprawę, że gadaniem nikogo nie przekonam, jeśli nie stworzę poza językowego, praktycznego gruntu i przykładu dla treści, które chcę przekazać. A ten grunt to wnętrze domu, owo mistyczne wnętrze, izba na planie krzyża, o której wiele razy Państwu opowiadałem. Niestety, jak to w życiu bywa, im bardziej zależy mi na tym, żeby te małe cele praktyczne i przykład zrealizować, tym gorzej to wychodzi, ale zachęcam, by to Państwo próbowali. W swoich pokoikach, mieszkankach, domach, w swoich środowiskach, pierwej w swoich rodzinach, ci, którym udało się je założyć. Te ogniska, te małe oazy, osiedla, może nawet wioski, warto później sieciować, wymieniać się dobrami, takimi potrzebnymi do życia, wszak te znaki, to mistyczne wnętrze i mistyczny styl życia należy ze zwykłych, codziennych spraw budować, a więc jedzenia, dachu nad głową, domu, ubrania, pracy i relacji z ludźmi. To są konieczne sprawy i je należy czynić znakiem wiary, co pokazały wszystkie kultury, które skutecznie się rozrosły do wielkich cywilizacji, a przede wszystkim Christianitas, Pan nasz Jezus Chrystus, który do codziennych spraw, do pracy ludu na roli, hodowli, rybołówstwa, w swoich podstawowych obrazach, a przede wszystkim w doskonałym rytuale mszy świętej, jakże wymownie nawiązywał.
Na pracy codziennej, dającej jedzenie i dach nad głową, opierał się zalążek chrześcijańskiej Europy, jaką były wsie organizowane i zakładane przez zakony, począwszy od wieku VI cystersi benedyktyni, które uczyły technik rolniczych, hodowlanych, sadowniczych, budowlanych, a w tym przenosiły grunt pozwalający doskonale zrozumieć Ewangelię. Najpierw pokazać, żeby ludzie zrozumieli, o czym się gada. Jeśli nie pokażemy, nie stworzymy tych oaz, domów, pokojów, wsi, sieci, wymiany dóbr, społeczności, no to trudno będzie ludzi przekonać. Przekaz i światopogląd trzeba przenosić za pośrednictwem tych wielozmysłowych środków. To jest główna idea książki Katologi(k)a. Nikogo nie przekonam, ponieważ to, co proponuję, jest wyjściem poza szufladki i schematy z gruntu rewolucyjne, które nieświadomie powielają nawet ci, którzy z rewolucją chcą walczyć, bronić tradycji i Kościoła. Traktują je jako oczywiste i przezroczyste narzędzia myślenia i porządkowania świata, jako nośniki faktów. Stąd wyrwanie całych układów społecznych z tych błędnych paradygmatów i schematów wymaga stworzenia podłoża, gruntu, na którym dopiero będzie można próbować ludziom pokazać, o co w tym wszystkim chodzi. Najpierw musi być jednak splot pozawerbalnych komunikatów multisensorycznych, wyrażających poprzez znaki zbudowane z różnozmysłowych środków istotną kulturową treść. Poprzez znaki stanowiące przestrzeń, w której wychowały się kolejne pokolenia, używane do komunikacji przez różne społeczności. Dopiero to pozwoli ludzi przekonać i krok po kroku odbudować, a raczej zbudować na nowo chrześcijański, chrystusowy, dobry świat.